Witajcie, jestem Ziom Ziomowski. To jest moja nowa nazwa, zmieniłem ją, ponieważ tamta była troszeczkę lipna. W skrócie jestem Ziom, tak będę mówił. Zmieniłem skina, hahaha. Co jeszcze jako nowości? Będę nagrywał nową serię z Let's Play Tribes Ascend. Sorry, ale jeszcze tak za bardzo nie wiem, jak to czytać. Już mi się pobiera ze stacji Steam. Haha. Dobra. A dzisiaj wam pokażę, jak zrobić w grze Minecraft kolejne dwie miksturki. Tym razem, żeby dodać sobie siłę i ją odjąć. Albo przeciwnikowi. No tu mam items, jak wiecie, z góry, sorry. Dobra, napełniamy 6 buteleczek. Tak, tak, tak. Kładziemy do dalej tego czegoś, co nie wiem jak się nazywa. Tu mam już te miksturki dwie. Dajemy brodawkę, netheru. Tutaj, i tutaj tak samo. Ta. Brodawka netheru. Czekamy, czekamy, czekamy. Ajajaj, co by tu powiedzieć? Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Czekamy. <laughs> O już. Brak efektów, jak zwykle. Teraz dajemy płomienny proszek, żeby dodać sobie siłę, a sfermentowane oko pająka, żeby odjąć sobie siłę. Dam sfermentowane oko pająka, a tutaj dam płomienny proszek. Brak efektu. <laughs> Proszek gun. Ajajaj. Czekamy, czekamy, czekamy. Już zaraz. No jak widzicie, mamy osłabienie minuta 30. Wiadomo, ulepszamy. Nie. Ups, przepraszam. Nie ulepszamy. Żeby zrobić, żeby była rzucana. No ej no. Daj się. Dajemy proch, żeby rzucić osłabienie. Tam. Tutaj. Tutaj też mamy siłę. Siłę. Da się ulepszyć. A poczekaj, sekundka, to się serii nie da ulepszyć? No nie. Tak tylko sprawdzam, żeby było wiadomo. Dobra. Będziemy mieli siłę 2. Minuta 30. No i oczywiście rzucaną robimy. A, Boże, mylę się już, sorry. Mamy osłabienie, minuta 30. Czas znowu się zmniejszył. Była minuta 30, teraz minuta 7. I tutaj już zaraz będzie. Mam minutę 30, a teraz mamy minutę 7.
Dobra, to już weźmiemy. Ta, ta, ta. Dobra. Mikstura siły. Pijemy. Nie wiem jak. Jestem na kreatywie, jestem. Nie wiem. Może zacznę lać zwierzęta. I lejemy o wiele mocniej. Nie dość, że odlatują, to jeszcze leje się. O. Z ręki dwa hity i umarła. Miksturka osłabienia. Czyli będę słaby. Osłabienia. Tylko miksturka siły, miksturka osłabienia tak dziwnie trochę. A żeby ten. Sekundka. A, nie ten przycisk, sorry. A żeby zwierzę było silne. Już jest silne. A teraz żeby było słabe. Jest słabe i silne, tak samo jak ja. No i to można wypróbować do walki, nie wiem, właśnie z endermanami, creeperami, szkieletami, z innymi graczami na multi. No i to tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Siema, narpa.